Siemanko, z tej strony Kuba i zapraszam do obejrzenia Baldur's Gate'a, gdzie gramy sobie z ekipą.
O, wino dostałem.
Hmm, na razie nic tu nie widzę takiego złego.
O dziwo, jeszcze nie mam pełnego ekwipunku, mam dwie łopaty na sobie.
Eee, to jest piwnica alchemika Kuba?
Nie wiem, przeszedłem przez jakiś włas.
No bo to jest tam, to co chyba lu- lutowałem, e, jak się tu wcześniej zakradłem. Jedna rzecz, co przylutowałem.
O, receptura na miksturę, podejrzana trucizna, dziennik uzdrowiciela.
Gdzie wy poszliście? Ja nie wiem, gdzie wy poszliście.
W tamtym domu masz włas, Norbi.
W którym domu? W którym domu?
No, mm, w tym domu co byli, co ja przez, przez chwilę obok byliśmy. Ty, jakiś tu dungeon jest.
Ej, że nie dostaję tych ataków okazyjnych, brzmi dobrze.
Piwnicy.
O, zardzewiały klucz znalazłem.
A to chyba że aktywować takie zaklęcie wtedy to.
I dźwignię znalazłem.
Nie, po tym jak uderzę gościa po prostu.
A, o, to fajne.
U, dźwignią zamykam drzwi.
To ja wezmę...
Błażeju, ślimak ma z widy, on jakiś właz znalazł, a ja tu żadnego kurwa włazu nie widzę.
Jest jeden tam z własny.
No jest, jest ten, ten włas, zostaję obok niego.
Nie jest, no patrz, o tu.
A. Wiesz, ja nie widzę poza ten. Ja nie widzę powyżej counteru, więc nie mogę ci powiedzieć.
A.
Bimbrownia! O, to ja, słuchajcie, jesteśmy w moim, na moim terytorium, ja wiem, gdzie jest.
Ja to chcę szczerze.
Hmm, co tutaj jest? Olej z bazyliszka.
Perception. Perception failed.
O, notatki z badań jakieś.
Nie, nie chcę.
O, zróbmy tak.
Szkoda, że nie m-, Czekaj, jaką ja broń noszę? Czemu nie mogę podczas levelowania zobaczyć ten?
Nawet piwa jednego nie ma?
Ty,
Ej, Czarek, chodź tu, bo jesteś potrzebny. Musisz rozbroić.
Biegnę.
ty Czarek... W co idziesz, Czarek? Ty idziesz w swoją klasę tylko, czy multiklasę robisz?
Multiklasę robię. Ja robię po prostu kom combo pod e, nawalanie po prostu...
Z kim?
No, combo po prostu pod na, na walczenie. Tylko że zamiast fightera to po prostu mm, e, Ranger i Rogue. Możliwe, że w multiklasy jeszcze coś innego.
Hmm.
Okej.
Tam jest pułapka.
E, gdzie to?
No, tam masz marmurową płytę.
To, to już to odpaliłem. To był ten tam nekromanty właśnie.
Ej, a jak to się rozwal te lustro? No, może jak to...
Po prostu można przejść.
Jak można przejść?
A wy, ty Norbi i Kuban, nie idziecie na razie multiklasy, co nie?
Mam klasy inne?
Nie, ja na razie idę.
No możesz drugą klasę dobrać przy awansowaniu.
Albo trzecią.
Gdzie niby?
Albo czwartą.
Ja nic nie brałem.
Masz ten...
Moja postać nie ma subklas.
Na samej górze. Masz, dodaj klasę. Możesz wybrać jakąkolwiek. Na samej górze przy awansowaniu masz.
Nic nie miałem tu.
Uuu.
Miałeś.
Nie. Fake.
<laughs>
<laughs> Myślałeś, kurwa, <laughs> że to ci od...
O.
U, rare, rare scroll. Scroll of... Co żeś zrobił?
Wroga zespełniłem.
Szkiel! O jebany respi więcej.
Zastanawiam się, czy grać pod przerażenie drugiego ten, czarownika wziąć pod przerażenia tego typu, czy bardziej zaklinacza wziąć.
Czarek, ty mówisz, że tu byłeś, a to jakieś potwory są.
No, bo ja ich z nimi nie walczyłem, bo mnie wysolowały.
<laughs> No nieźle.
O kurwa, really? <laughs> No, dawaj, pacnij mnie. O kurwa, pacnął.
Ej, no bo dla ciebie smocze dziedzictwo byłoby świetne, bo podnosi ci pancerz, gdy nie nosisz pancerza.
No.
No i git.
No i mamy je to.
U. Złoto.
Ej, to też jest dobre podczas zaklęć.
A, mog a mogę tą trumnę zniszczyć?
Mogę latać.
A nie było tu zwłok, fake.
Mi się wydaje, że w tej trumnie może być kościotrup, mi się wydaje. Temu... Okej, jednak nie.
Co ty mówisz?
Zabiorę jego broń.
To w tej trumnie jest kościotrup.
To chyba wszystko tu jest, zwiedziliśmy.
Jak nie?
To ja wychodzę stąd. Zobaczmy, co Błażej robi. Błażej stoi na
Ja?
Nie.
podwórku.
Zastanawiam się, jaką sobie subklasę wziąć.
Ja nie mam.
Bo ty teraz...
Masz.
Bo takim jesteś teraz, Błażej?
Ja wziąłem mu ulepszenie Glowi.
Na razie byłem tylko klerykiem.
Tak, to można znaleźć pod kleryka, to jest spoko ten.
Mogę.
Mm.
A gdzieś mogę tu sprawdzić? Ja nie wiem.
Przy awansowaniu, a tak to...
Na Wikipedii można zobaczyć też to, jakie są...
W sensie, że chodzi, że swoją postać zobaczyć w tym, w tym oknie levelowania.
Chyba nie.
No to well, nie mam subklasy. Ja będę po prostu perfect monk.
Ej, Błażeju, bo oni tam z góry są gdzieś. Widzę więcej goblinów.
Bo ja sp- ja spróbuję się przekraść i zdobyć tą drugą minikuszę, której bardzo potrzebuję.
Turururu. Gdzie my na razie mamy perki? To się questy.
Ale tu są gobliny po lewo. To ja po lewo od ciebie, Kuby. Chyba.
No właśnie widzę. I kusi mnie ich zabić.
Dawaj się nawalamy. My ich na spokojnie pobijemy już na level cztery to bez problemu będzie.
Poczekaj. Hmm. Chybienie!
This hasn't gone unnoticed.
<clears throat>
It's about to be returned in kind.
I <laughs> pół H P mu zabrałeś, ale chyba nie.
No gra mi powiedziała, że chy- chybienie.
Oni mnie, mnie nie widzą. Próbuję przejść.
Ja to też się skradam im na plecy. To... Dobra.
Mam pomysł, jak to zrobię. Podejdę? A tak.
No, nie ma jak za bardzo im na plecy podejść. A tu?
Ja jestem już im na plecach.
Dobra, mam jednego, jeden down. Ej, sporo ich tam.
Zastanawiam się, czy mieć lepiej zauroczenie i takie typu, czy bardziej
A no ich trochę więcej.
Oło!
wprawiać ich w przerażenie i tego typu rzeczy bardziej.
Uuu!
Zanurzył.
Ziomek mi walnął za piętnaście obrażeń.
Kubę eksplodowali. Eee, Błażej, potrzebne jest twoje wsparcie.
Czekaj, zastanawiam się jeszcze.
<laughs> Czemu to jest taka armia ich?
Te, te gobliny mają ręce, te gobliny mają ręce.
There is a lot of them, guys. Sporo ich tu było.
Ojej, trochę więcej tych goblinów niż cztery.
No, ja widziałem cztery. A tu okazuje się, że jest ich cały batalion.
<laughs> Goblitalion.
Chyba, że podbiegniesz ulicą, to możesz mi ten, pohealować.
Mhm, dobrze.
Uuu. Mamy teraz no, no, to już teraz nie jest kason, to jest po prostu normalny typ. Trochę szerszy.
Norberturus.
Jestem wyższy nawet od was. Zrobiłbym coś, ale nie mam zasięgu, więc po prostu schowam się.
Chciałeś mną rzucić?
Nie mogę, nie mam w ogóle ruchu.
A, okej.
To, to, to był mój action. O, zaraz im jebnę. Niech tylko podejdą w moim kierunku.
Ogólnie mamy questa, żeby tutaj ich zabić kilku. Albo na tym wiatraku coś jest?
Błażeju,
No.
chodź, bo jesteś nam potrzebny. My odciągnęliśmy ich, podniesiesz ślimaka od razu.
No zaraz będę. To czekaj jeszcze.
E, potrzebuję potki leczenia, kto z was ma? O.
Ja mam jedną.
A czy ja, nieważne, mam jednak.
Mam poison. Ale nie będę tego robił, bo to...
Hmm.
A to jest bonus action. Mogę to zrobić.
Jeszcze będę, będę musiał znaleźć taki pancerz średni pod skradanie się, bo ten pancerz, co teraz mam, to on jest spoko, ale on daje mi disadvantage na skradaniu.
Man, I'm dead.
No kurwa, tamten. Tamten chce ciebie martwego.
No.
Dobra.
Kurde, mogę nie, nie używać tego spela.
Skończyłem, idę do was.
Nie, on, on ci się przyda. Właśnie jak masz tego, sp- tego spela, to możesz chyba l- tymi goblinami rzuca, rzucać normalnie.
Ej, wy
Możesz po
Nie chodzi mi...
Uważaj to
prostu podnieść goblina i nim
jesteście...
prawo, uważaj prawo, nie tu, nie tu, tędy nie
rzucić w coś. W coś.
Właśnie,
przejdziesz.
Nie o to mi chodzi, że spela zmieniłem wcześniej.
wiem, musiałem zobaczyć mapę.
No i tu masz mnie.
Po awansem wziąłem innego spela i szczerze, ten, tamten by się tu zajebiście przydał, bo może kilka przeciwników naraz pacnąć.
A.
Uuu, dziesiątka, pięść.
Hmm.
Żeby z łuku do mnie nie mogli pacnąć. Dobrze, nie mogą. A nie mogą, jebani. No chodź tu, piesku.
No bi...
O kurwa, patrz. Trochę tych goblinów tu jest, panowie.
Mhm.
No. No troszeczkę, tak kilka. Kilka na pewno. Tak jeden, dwa myślę. Hmm.
One są. One są aż tak daleko. Podejdę do nich. Ale tutaj mogę...
O, to jest bardzo fajne zaklęcie.
Ej, fajne jest to, że można dodawać rzędy dodatkowe do tych speli, jak ma się
Dobrze.
Tam.
więcej.
Mhm.
Ja sobie dodam w sumie jeden, bo mam dużo tych
To prawda?
O, dobrze.
skillów.
No, ja również dodałem sobie.
Tak teraz się skapnąłem, bo już nie, niektórych musiałem mieć poprzesuwane, że nie widziałem wszystkich.
O, dobrze. Zabiłem.
No, no, no. Ja też zacząłem sobie patrzeć, po prostu dzielić z dołu, wiesz, kleryk, przedmioty pasywne.
I teraz no...
No to ja mam podzielone.
I teraz Norbert, wyobraź sobie, że
No dobrze, ten nie widzi.
Ale wiesz, masz oddzielnie, że tylko takie widzisz.
jak będę mieć... Że, że jakbym miał drugą minikuszę, to mógłbym robić takie rzeczy na zasięg.
A, to tak, ale no. Widzę, wspólny druid, przedmioty pasywne własne.
Tam.
Hmm. A czemu nie?
A w ogóle nową przemianę w dziką postać dostałem.
Uuu, uuu, ale pięknie.
Jako...
Zaraz będę mógł później jej użyć.
Dobra, nie żyje. Słod...
Albo w sumie teraz użyję.
Mięso warga. Mogę goblina przeszukać?
Ej, Błażej, duchowa broń tam jest, widzisz?
Mm. Lep...
No ja już zrespiłem, to jest mój...
Sukinsyn ma lepszą siekierę ode mnie.
Ja mogę summonować to.
A.
Mogę, mam każdy rodzaj broni, tylko nie wiem, czym się różnią, bo ataki miały podobne.
Błażej.
Chciałbym wyczytać głębiej. No.
Ten, <laughs> ten goblin ma lepszą siekierę ode mnie.
<laughs> To weź ją.
Bo to był dowód, to był yy, goblin dowódca.
Widziałem. Tak.
A, na wiatraku jest ziomek, którego trzeba uratować, panowie, się kręci.
No, jeśli gadałeś z tymi, tymi, to było mówione, no.
E, nie gadaliśmy, po prostu od razu zobaczyliśmy gobliny, postanowiliśmy, że trzeba nawalać się.
Nie, nie gadaliśmy.
A, okej.
Jaki facet się kręci?
No na wiatraku jest przywieszony ziomek.
Krasnolud! Dobra, twój, twój kolega kręci się.
A.
Oni się nad nim znęcali i rzucali w niego kamieniami.
A, tam na, na tych? No nie widzę.
Na młynie.
Na wiatraku tym. Na młynie.
Ja nie, nie widzę. No nie widzę.
Możesz przesunąć jakby i na mapie ci się kręci taki znaczek.
Nie, bo...
No, znacznik na mapie masz. A co, teraz może widzicie te zna znaki.
A teraz widzę.
No.
Myślałem, że on gdzieś na środku jest przyczepiony, a nie do pilaru.
No teraz tak.
Czyli widzicie teraz questy normalnie, a nie tak jak wczoraj.
Dobra, pobrało się.
Jakby zapis- opisane, żeby mieć opis, to musimy wejść w J, ale tak to...
To tak samo, ja, ja nie mam pod tym.
Bo jak ja grałem normalnie, to miałem z prawej strony normalnie cały, wiesz, jak, jak w typowym tego R P G-u i tego typu, no.
To może jak so solo się gra. Zobaczmy, jaka to będzie forma.
Mm.
Baran.
Poza.
O.
Ej, mogę cię uje ujeżdżać?
No, ej, on tu damage ma. Siadaj, Błażeju! Jedziemy, jedziemy w pierdol nim spuścić.
Czekaj, nie mam opcji, żeby cię dojeżdżać. Żeby jeździć na tobie i rzucać zaklęcia.
Jak zawsze Błażej będzie ujeżdżał kogoś.
Ej, ale damage to ma od sześciu do szesnastu.
Chcę urok.
Niezłe to jest.
To jest jakieś gówno na strzała, to nawet nie chcę ten... Nawet nie chcę go zauraczać.
No nie, lepiej nie.
Czy to jest? Tylko do którego to zszywa? A do drugiego poziomu to nie chcę.
Ej, ale to, taki, to jest taki żubr z połączeniem kozy.
Żubroza.
No, żubroza, dosłownie.
Perłowa.
Perłowa mocna.
Perła, miod perła miodowa.
<laughs> Dobra, wygrywamy z nimi. Dawajcie.
Dobra, to tyle w sumie. Czekaj, a moja, a moja broń ma inną turę później, dobra.
Dobrze, że do twojej broni napierdalałem, a nie do, nie, nie do mnie.
No, atakują Błażeja.
Miałem już punkt kij.
Trzeba... Trzeba będzie zastopować to. Ten młyn. Żeby uratować krasnoluda. Goblini wierny.
Nie wiem, ale słabe te gobliny tutaj.
To jest.
O, no Norberta przeszła mi kamera.
Co to ma? Za mało, serio nie dojdzie.
Co Błażej zrobi? <laughs>
Jak na moje milimetra brakuje, no jak teraz.
Naprawdę, no.
Chybienie.
Pół metra, żebym lepszy miał zasięg.
Mojej broni zabrakło pół milimetra, żeby uderzyć tego goblina.
I...
<laughs> No i nie ma błogosławieństwa dla nich.
No nie, broń nam zaraz zabiją.
No.
Ser. Podnieś. Podnieś.
Dobra, ten goblini wierny już jest praktycznie, że martwy. Ale nie, szczerze, ta forma barana na razie ma największy damage u mnie. Chociaż nie wiem jak teraz pająka, bo to się ulepszyło mi na czwartym poziomie, te wszystkie formy.
U, jabłuczka. Usiądź.
Uuu, tarcza.
Ktoś jeszcze został?
No, na górze.
A na górze.
Ma, oślepiam go.
Sims nie zabił moją broń.
No i piękna robota.
Oni dadzą mi jabłko.
E, short rest. Tak.
Miał coś ciekawego. O, czaszka!
Trzymajcie ten.
No próbuję przecież.
To jest wooden hatch.
Uuu, ile jabłuszek.
<laughs>
Kurwa, po drabinie się jebałem. Yo.
Jak ja tam zatrzymać?
Nie wiem, ja wszedłem pod ziemię.
No, na dole.
Gdzie na dole?
Masz dźwignię. I masz e, dwie opcje. Masz dwie dźwignie tam na samym dole.
No, dźwignia zwolnij hamulec i zatrzymaj. Jak zwolnisz hamulec, to on odleci, tak szybko będzie latać.
Gdzie?
Mhm.
Nie widzę takich opcji.
No, kliknij se altem, to będziesz widział. W środku.
No, na, na dole tego, w środku. Na, na, pie- na parterze jakby.
Nie wiem, nie wyświetlam niczego.
Mm.
Którą opcję chcesz, to ci kliknę.
A teraz widzę.
O, tu, tu masz te dwie.
Zatrzymaj.
Nie wiem, jak Paweł to...
<laughs> Don't ask, man.
Mm, która opcja?
Uratuj gnoma.
Dobra, ratuj. Biedny już i tak jest torturowany. Nie wierzę.
Tylko uratować taka po prostu.
A.
Nie no, uratujemy Cypka, my dobrzy jesteśmy przecież.
Pustulant Well, get on with it.
O.
As expected. Coercion by the book. Take my pack, if you can find it.
Nie.
The only reason those goblins caught me was its weight. I'll travel lightly from now on. Ignorance is alive and well, it seems.
Dawaj, wypytuj go.
Deep gnomes aren't restricted to the Underdark, you know. I've lived in Baldur's Gate for years.
O.
Powiedział imię gry w, i w grze,
I'm in search of a friend.
He
o
I fear
said the game!
mój Boże.
See this?
Wszyscy tak mówią.
He said the game!
I gave it
Już tak z siedem osób powiedziało, jakby w
<laughs> Wiem. Wiem,
<laughs>
trakcie dialogi.
wiem.
Found it around the neck of a thug in the lower city.
Wiem, dlatego mówię już. He said the name! <laughs>
It was speckled with blood.
A gdzie jest ojciec?
My friend, nowhere to be found.
Kompas pokazuje ci. A, tam.
Tak jak w One Piece, kiedy mówią, że the One Piece is real.
But I still have hope. I have reason to believe he's in the Underdark. Hopefully, I'll pick up his trail from there.
Ojciec. Rozmawiaj.
I always help my friends.
Hmm.
On that note, <clears throat> I bid thee farewell. If we should meet again, well, we will have met again.
Nie, mądry jest. Widać, że cypek.
Hmm.
I łysy?
Brzmi, jakby chciał mieć żebro. Albo dokładniej metal pod żebrem.
Mówili, że tu jakoś plecak gdzieś jest.
Ej, bo jest tu drewniany właz gdzieś. A się wyjebałem.
No był, już tam poszedłem <laughs>
<laughs>
Gdzie jest jego...
Już poszedłem, przeszukałem wszystko tam.
Jego plecak gdzieś jest tu w środku.
Ja tam, tam właśnie tam był, tam pod tym włazem właśnie.
No ja wiem, schowałem już. No ja już ukradłem to wszystko.
A.
A.
No, myślisz, że nie poszedłem znowu?
To po co jest nadal ten znacznik, znak zapytania? Może coś się w nim pojawiło teraz?
Nie no, plecak jest, no Norbert tam jest znak.
No, jest znacznik cały czas.
No ja jestem przy tym znaku. No, znajdź plecak bur burlapa. No i mam, no i pusty. Bo już zajebałem z niego wszystko.
Barusu.
Might be worth a look.
To dziwne, że to po co się podświetla nadal?
Ej, bo nie mogę kopać jako ten. Jako Paweł nie mogę wykopać.
Czyżbym zjebał questa z tego powodu, że wcześniej ukradłem?
Nie wiem.
Ej, yo! Ten Gale, Gale przyszedł, a nie, Rafael to jest.
My, my, what manner of place is this?
O nie.
A path to redemption?
Jakiś cwel do mnie gada.
Or
A, dobra, tu jesteś.
To, to jest ważna cutscenka.
to damnation?
Zobaczcie to.
Żadna ważna cutscenka.
Skipuję.
Hard to say, for your journey
Skipuję.
Aha.
is just beginning.
Idę, idę lutować.
Kup worek węgla na targu.
What would suit the occasion?
No znalazłem już ten jego Baldur's Pack.
Hmm. The words five, perhaps.
Chyba że ma jeszcze jeden tutaj.
Nie wiem.
The mouse
Nie.
Ja zaraz
Wszystko
smiled brightly.
wracam.
przeszukałem, co tu było.
Hmm.
It outfoxed the cat.
Co on do mnie pierdzieli?
Then down came the claw.
What are you fucking talking about?
And that, love, was that.
Ziomek, ja, ja tu przyszedłem wykopać kopiec po skarby, a nie ten, nie słuchać ciebie.
They do know how to write them in Cornmeal, don't they?
Nie, wyjebałem się na oliwie.
<laughs>
Well met, I am Raphael. Very much at your service.
Jeszcze upierdoliłem takie ładne szaty. What are you fucking talking about?
<laughs>
Hmm.
Albo to, albo to.
Oto!
I never. You're paranoid, aren't you? Must be the surroundings, rather bleak and lonesome.
Hmm. On wygląda jak cwel.
One feels so exposed.
Bijemy go?
No nie, ja przypadkiem sześćset H P?
This quaint little scene is decidedly too middle of nowhere for my
Nie dam rady go zabić, no to prawda.
Powiem, że później go wyzwiemy na pojedynek, jak będzie na naszym poziomie.
Wiadomo, potem tak. Ty, zabijamy wszystkich potem.
<laughs>
<laughs>
No, wszystkie quest, wszystkie questline'y i w ogóle nie
Ej, tepnął mnie cwel.
Wszystkich nas.
przejdziemy żadnego, bo wszystkich zabijemy po prostu.
There, middle of somewhere.
Ej, mnie nie tepnął, bo nie widzę siebie. A nie, dobra, mogłem nie widzieć siebie za stołem, bo jestem niższy od stołu.
O, sięgnij po broń. <laughs>
The House of Hope, where the tired come to rest.
Ej, naprawdę zabrało tylko waszą dwójkę.
Famished, lavish.
Let's go!
Go on, partake.
No.
Jak to mnie nawet przy nim nie było.
Enjoy your supper.
Przy nim stał tylko Czarek.
No ale jest... Czarek tam jest, no mówię, jest wasza dwójka.
No bo był przy blisko jakby, no.
Just be your last.
Ja byłem obok ciebie, Błażej, więc nas nie przyniosło.
No,
<laughs>
<laughs> No kurwa, głodny jestem.
Makes the next part that much more straightforward.
Czasami trzeba użyć perswazji, by osiągnąć cele podczas rozmowy.
Ruchałby.
Często możesz wybrać, w jaki sposób.
Słuchaj, mój krasnolud jest unisex.
What's better than a devil you don't know?
Mój wyrucha wszystko, co się
Hmm,
A devil
rusza.
biały, którego znasz.
you do. Am I a friend? Potentially. An adversary? Conceivably. But a savior? That's for certain.
Sięgnij po broń, nie. Hmm.
Oh, a mere trifle. How dear is one's soul, really?
Nie oddam mojej duszy, mogę ci oddać duszę Czarka.
Nie oddam.
Rhetorical question, of course, but let me venture an answer.
Słuchaj, ja już sprzedałem swoją duszę na D L C do Europki, nie mam. W moim slocie duszy jest pusta, pusta paczka po Pringlesach.
It's worth very little. Tadpole in your head. One skull, two tenants, and no solution in sight.
Nie oddam ci mojej duszy, Cwelu.
I could fix it all like that.
Nie oddam ci mojego robaka w głowie.
Hmm.
To mój robak.
On mi mówi... To mój kolega.
Co z tego, że on daje nam tydzień życia?
Hmm.
Ech, okej.
<laughs> Ostatnio.
What is madness but a denial?
<laughs> Nie, nie oddam mojej kijanki w głowie.
Dokładnie, <laughs> moja.
Still, I've a feeling you'll change your
Dobra, jestem.
Nie oddam mojej kijanki.
Sam tego...
Czarek może ci oddać.
Słuchaj, sam sobie to tam pijawkę włożyłem.
Co?
<laughs>
Powiedziałem, że ty mu oddasz, Czarek.
Shop around, borrow and
Co jest taka opcja w ogóle?
<laughs>
steal. Exhaust every possibility until none are
Nie oddaję kijanek, że
No.
left.
sam ją zebrałem.
Hope has been whittled down
Sam już zdobyłem wcześniej.
Mam w, słuchaj, mam w skrzynce drugą, nie oddam.
to the very marrow of despair.
<laughs>
<laughs>
That's when you come knocking on my door.
Znaczy jed- jedną znalazłem.
Ja planuję potem wszystkie je zjeść.
Hope.
Mm, jest więcej niż wystarczająco.
Such a tease.
Zjem wszystko.
<laughs>
Hmm. Nie, ostatni to będzie pojedynek.
No, pozbieraj drewienko, pozbieraj.
I've always wondered what a laughing mind flayer sounds like.
Aha. Ci tą siekierę zabiorę.
Pretty little symptoms, sundering skin, dissolving guts, they haven't manifested yet,
Na pewno tak.
Nie, ja lepszy jestem, ziomek.
have they? One might say you're a paragon of luck.
Ja jestem... I'm built different.
I'll be there when it runs out.
Słuchaj, po, <laughs> powiem ci tyle. Ten biedny tadpol w moim mózgu, on głoduje biedak, tam nic kurwa nie ma.
No.
<laughs>
Ale ja akurat, on trochę inaczej działa, bo on ciebie zmienia w te potwory, te z mackami.
Ja wiem, mówię, on tam jebany ma willę, ale zero jedzenia.
A.
Gdzie my idziemy, panowie? Dzięki za obejrzenie odcinka i do następnego razu.